Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartosz Pudełko, a Ty oglądasz D H L Biznes w Pudełku. Jednym z najważniejszych obszarów, na których koncentrują się skuteczne e-commerce i sprzedawcy na marketplace'ach, to uproszczenie procesu zakupu, aby zniwelować bariery i trudności stojące na drodze kupującego. Łatwy proces to większa sprzedaż. Kluczowy element to zapewnienie prostego w obsłudze znanego i zaufanego dostawcy usług logistycznych. W tym odcinku pokażę, jak w kilku prostych krokach udostępnić dostawę D H L w Twoich ofertach na Allegro. Dzięki temu zaoferujesz swoim klientom sprawdzone i skuteczne opcje dostawy z D H L w Polsce. Podłączając punkty D H L w swoim sklepie internetowym, dajesz klientom dostęp do blisko stu tysięcy punktów odbioru i automatów paczkowych w Europie, w tym osiemnastu tysięcy w Polsce. D H L oferuje dostawy w kraju i za granicą. W tym filmie skupimy się na transporcie krajowym. Jeśli interesują Cię opcje międzynarodowe, sprawdź ten film. Zastanawiasz się, dlaczego warto udostępnić dostawę D H L w ofertach na Allegro? Przede wszystkim historia D H L sięga aż tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. D H L jest globalnym liderem transportu, który zatrudnia ponad sześćset tysięcy osób w ponad dwustu dwudziestu krajach. W Polsce D H L to między innymi przesyłki kurierskie z doręczeniem do drzwi oraz ekonomiczne doręczenia do sieci automatów D H L Box dwadzieścia cztery na siedem i punktów D H L Pop. Sieć liczy ponad osiemnaście tysięcy jednostek, w tym sklepy Żabka, Kaufland, Inmedio, Stokrotka Express i wiele innych. D H L to znany, bezpieczny i skuteczny wybór. Przejdźmy teraz do integracji z Allegro. W transporcie krajowym współpraca Allegro i D H L pozwala na wybór trzech podstawowych metod dostawy. Pierwsza to Allegro Kurier D H L, czyli doręczenie do drzwi. Druga to Allegro Automat D H L Box dwadzieścia cztery na siedem, a trzecia to Allegro Odbiór w punkcie, czyli doręczenie do punktów odbioru lub automatów paczkowych. Zacznijmy od dodania do Twojego sklepu pierwszej metody, czyli Allegro Kurier D H L. Na początek pięć najważniejszych informacji związanych z tą integracją. Po pierwsze, z tej opcji dostawy skorzystasz, jeśli masz konto firmowe Allegro. Po drugie, dostawę Allegro Kurier D H L udostępnisz też w ramach Allegro Smart. Po trzecie, przesyłki nadasz w bezpłatnym narzędziu Wysyłam z Allegro. Po czwarte, nie musisz zawierać umowy z D H L. I po piąte, koszty przesyłek rozliczysz bezpośrednio z Allegro sposobem Allegro Standard. Dzięki współpracy D H L z Allegro posługujesz się jednym narzędziem do pełnej obsługi Twoich klientów.
Jak udostępnić metodę dostawy Allegro Kurier D H L? Na początek wejdź w swoje konto firmowe Allegro. Dalej w ustawieniach dostawy przejdź do swoich cenników. Wybierz opcję Wysyłam z Polski oraz do Polski, a w sekcji Rozliczasz się z Allegro znajdziesz metodę Allegro Kurier D H L. Metodę Allegro Kurier D H L udostępnisz w ofertach za maksymalnie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I co równie ważne, tę metodę możesz dodać do wielu cenników jednocześnie. Teraz porozmawiajmy o rozliczeniach. Tak jak wspomniałem, jednym z atutów integracji Twojego sklepu w Allegro z D H L jest prostota obsługi. Wszelkie rozliczenia za przesyłki w metodzie Allegro Kurier D H L odbywają się za pośrednictwem Allegro Standard, czyli bezpośrednio z Allegro według atrakcyjnych stawek. Za przesyłki nadane tą metodą i usługi dodatkowe zapłacisz w ramach rozliczenia z Allegro. Ile w takim razie zapłacisz za przesyłki Allegro Kurier D H L? W przypadku rozliczenia przesyłek do dziesięciu kilogramów nadawanych w ramach Allegro Smart, koszt przesyłki jest uzależniony od wartości zamówienia i waha się od trzy czterdzieści dziewięć złotego do jedenaście czterdzieści dziewięć złotego. W przypadku rozliczania przesyłek poza Allegro Smart za kuriera D H L zapłacisz czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Za przesyłki powyżej dziesięciu kilogramów rozliczysz się zgodnie z cennikiem, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu na dole. Pamiętaj, że korzystając z dostaw Allegro D H L możesz wykupić usługi dodatkowe, takie jak dodatkowe ubezpieczenie przesyłki. Niestety, nie wszystko można przekazać kurierem. Są pewne limity, dlatego maksymalna waga podstawowa przesyłek, które nadasz metodą Allegro Kurier D H L, wynosi dziesięć kilogramów. Maksymalna długość najdłuższego boku ma sto dwadzieścia centymetrów, maksymalna szerokość i maksymalna wysokość po sześćdziesiąt centymetrów. Suma długości oraz obwodu, czyli długość plus dwa razy wysokość i dwa razy szerokość, to maksymalnie czterysta pięćdziesiąt centymetrów. Przejdźmy teraz do dwóch kolejnych metod: Allegro Odbiór w punkcie D H L i Allegro Automat D H L Box dwadzieścia cztery na siedem. Zacznijmy od tego, czym jest D H L P O P i czym jest D H L Box dwadzieścia cztery na siedem. P O P to punkt obsługi paczek D H L, placówka partnerska jak sieć sklepów Żabka czy Kaufland, w których możesz nadać lub odebrać przesyłkę lub za pomocą której twoi klienci mogą zwrócić towar. D H L Box dwadzieścia cztery na siedem to nowoczesne i funkcjonalne maszyny paczkowe z opcją nadania i odbioru paczek oraz obsługą zwrotów.
Jak udostępnić te metody w Twoim sklepie na Allegro? Tak jak w poprzednim przypadku, wejdź w swoje konto firmowe Allegro. W ustawieniach dostawy przejdź do swoich cenników. Wybierz opcję Wysyłam z Polski oraz do Polski. A w sekcji Rozliczasz się z Allegro wybierz metody Allegro Odbiór w punkcie D H L i Allegro Automat D H L Box dwadzieścia cztery na siedem. Maksymalna cena, jaką ustawisz w cenniku dla tych metod, to jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Każdą z nich możesz też dodać do wielu cenników jednocześnie. Wystarczy kliknąć i wybrać je. Jak rozliczysz się za przesyłki? Tu również współpraca Allegro i D H L skoncentrowała się na ułatwieniu integracji i obsługi zamówień. Dlatego tak samo jak w przypadku opcji przesyłek kurierskich, za te metody rozliczysz się sposobem Allegro Standard, czyli bezpośrednio z Allegro według atrakcyjnych stawek. Za przesyłki nadane tą metodą i usługi dodatkowe zapłacisz w ramach faktury od Allegro. Jaki jest koszt przesyłek? W przypadku rozliczenia przesyłek w ramach Allegro Smart koszt przesyłki jest uzależniony od wartości zamówienia i waha się od złoty pięćdziesiąt dziewięć do osiem sześćdziesiąt dziewięć złotego. W przypadku rozliczania przesyłek poza Allegro Smart za kuriera D H L zapłacisz jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Szczegółowy cennik z zakresami wartości zamówienia oraz ceny przesyłek znajdziesz poniżej w linku w opisie filmu. Pamiętaj, że korzystając z dostaw D H L na Allegro możesz wykupić usługi dodatkowe, jak na przykład dodatkowe ubezpieczenie przesyłki. Maksymalna waga przesyłki, którą nadasz tymi dwiema metodami, to dwadzieścia pięć kilogramów. Maksymalne wymiary to sześćdziesiąt cztery centymetry długości, czterdzieści jeden centymetrów szerokości i trzydzieści osiem centymetrów wysokości. Obwód, czyli długość plus dwa razy szerokość plus dwa razy wysokość, to maksymalnie dwieście dwadzieścia centymetrów. Jak nadać przesyłkę z odbiorem w punkcie lub automacie? Przesyłki z dostawą Allegro Automat D H L Box dwadzieścia cztery na siedem i Allegro Odbiór w punkcie D H L nadasz w narzędziu Wysyłam z Allegro. Możesz także nadać je poprzez integrację A P I z systemem zewnętrznym takim jak BaseLinker czy Easy Uploader. Jeśli chcesz wysyłać przesyłkę z narzędzia Wysyłam z Allegro, przejdź do zakładki zamówienia, wybierz jedno lub więcej zamówień, dla których chcesz przygotować przesyłkę i kliknij Nadaj przesyłkę. System przekieruje Cię do formularza nadawczego dla pierwszego z wybranych zamówień. I gotowe! Teraz możesz zamówić kuriera po Twoją przesyłkę. Kurier odbierze przesyłkę z adresu, który wskażesz w formularzu nadawczym. Te opcje udostępniamy w cenie usługi podstawowej, czyli jest dla Ciebie bezpłatna.
Na koniec, co zrobić, jeżeli wysyłasz dużo i regularnie? W ramach współpracy Allegro i D H L istnieje możliwość uruchomienia stałych opcji odbioru, czyli umówienia regularnych wizyt kuriera D H L bez dodatkowego zamawiania przez system. W tym celu wypełnij formularz, który również znajdziesz pod linkiem w opisie filmu i wyślij go mailowo na adres allegro małpa d h l kropka com. W treści maila podaj login Twojego konta na Allegro. I gotowe. Powodzenia!